Jedyne i wyjątkowe święto ogniowe zapraszamy jedenastego maja, środa, godzina dziewiętnasta trzydzieści, Eucharystia, a później jak zawsze obiecana Panu Bogu procesja wokół rynku naszego miasta z Eucharystią. I dlaczego? Dlatego, że radni naszego miasta ponad trzysta lat temu, w tysiąc siedemset drugim roku, obiecali to Bogu. My dotrzymujemy słowa, jesteśmy wierni Bogu, krzyżowej Ewangelii, Ojczyźnie, Żorom. I dlatego kochamy to miasto i chcemy, aby rozwijało się jak najpiękniej, a w ten sposób Bogu i człowiekowi dziękujemy. Zapraszamy serdecznie. jedenastego maja, dziewiętnasta trzydzieści, środa.
Tyle razy już brałem udział w tej uroczystości i zawsze mieszkańcy tego grodu, któremu na imię Żory i okoliczni tłumnie i gromadnie przychodzili na Najświętszą Ofiarę, brali udział potem w wotywnej procesji i było to dla nich wielkim przeżyciem. Mam, mam tytuł, by odczytać tę ich obecność jako fakt, że jest to ich wielkie święto osobiste, można powiedzieć, jest ich osobiste święto narodowe. I ja osobiście nie mam wątpliwości, że frekwencja i w tym roku będzie tak imponującą jak poprzednie.
Szanowni Państwo, to jest chyba jedno z nietypowych świąt, które jest obchodzone tutaj właśnie w Żorach jako jedyne święto ogniowe chyba w Europie i chyba nawet na świecie. Pięknie wkomponowane w tradycję i w historię Żor. Dla tych wszystkich, którzy pragną z tej pięknej okazji skorzystać, naprawdę z gorącego serca zapraszam.
Myślę, że żorzanie wiedzą, co to jest święto ogniowe. Wiele, wiele razy byli już na obchodach. Zaproszenie szczególnie kieruję do, do wszystkich, którzy jeszcze nie gościli u nas jedenastego maja. Święto ogniowe w Żorach jest to uroczystość wyjątkowa od ponad trzystu lat. Po ciemku, z pochodniami, ze świecami maszerujemy ulicami naszego starego miasta. Atmosfera jest niesamowita. Myślę, że to będzie dla wszystkich wielkie przeżycie.